Środek od środka, wersja poszerzona. Jak widzicie, dzisiaj od samego początku będziemy potrzebowali szerokich kadrów i dużo rozmachu, ponieważ temat jest złożony. Akira. Japońska animacja z 1988 roku na podstawie serii komiksów, które ukazywały się w latach 80. Jest dość dobrze znana, to delikatnie mówiąc. Nie starzeje się. Ponad 30 lat już na rynku, a wciąż jest znakomicie narysowana, wciąż jest świetnie przemyślana i wciąż oferuje coś, czego czasem trudno szukać w nowych dziełach. Tam jest pomysł, tam jest coś, co powoduje, że historia wciąga, pomimo tego, że teoretycznie opisuje inną rzeczywistość. Jaka jest rzeczywistość Akiry? Rzeczywistość po III wojnie światowej? Nie mamy jej przecież. Zniszczone Tokio również stoi tak jak stało, no zniszczone podczas II wojny światowej, jeszcze wielokrotnie podczas działań wojennych wcześniej, które Japończycy sobie sami fundowali, no ale wciąż to samo Tokio. A tutaj mamy Neo-Tokio, świat ponad 30 lat. W wersji japońskiej jest inna różnica czasu między wybuchem tej trzeciej wojny światowej a momentem akcji niż w tym, co poszło na świat, ale to nie ma znaczenia. W świecie Akiry ponad 30 lat po trzeciej wojnie światowej Neo Tokio odbudowane, gigantyczne, zaraz zobaczymy na kolejnych plakatach. Ale tak samo gangi motocyklowe Bosozoku, takie jak były kiedyś w Japonii. Narkotyki, po które sięgają młodzi tutaj na kurtce jednego z głównych bohaterów Kanedy. Przemoc, takie, można zaryzykować, zezwierzęcenie, chciwość, wielka polityka, militaryzm i ślepe wykonywanie rozkazów. Do tego niezwykła technologia, która może prowadzić w rękach szalonych naukowców nie wiadomo do czego. To wszystko było wymyślone w latach 80. na podstawie tego, co się działo w Japonii. Japonia niezwykle rosła. Był wzrost gospodarczy, wszyscy się bogacili. Trochę dlatego nie wiedziano, do czego to doprowadzi. Chęć posiadania, skupiania coraz większej ilości rzeczy może prowadzić do takiego finału, jaki widzimy na przykładzie jednego z polityków, kiedy już trzeba uciekać, jest przewrót wojskowy, oczywiście wielka zagłada za rogiem, ale jeden ze skorumpowanych polityków chory, słaby, ciągnie za sobą prawie już walizkę z pieniędzmi, które i tak się wysypują, a on umiera w męczarniach. Nic nam po pieniądzach zatem. Do czego dążyć? Może do nowego stanu świadomości. W Akirze, zmienimy sobie plakat, w Akirze pojawia się bowiem tytułowy Akira, który wraca we wspomnieniach, bo tak już na planie filmowym jest obecny pod postacią kilku resztek z ciała, które są już jedynie próbkami do badań. Tutaj mamy drugi plakat, takie futurystyczne miasto i znowu Kaneda na swoim supermotorze. Akira, chłopak, który miał kilkoro towarzyszy z sierocińca, ośrodka dla dzieci, nawet nie do końca sierocińca, bo te dzieci szły ze swoich rodzin, pod opiekę naukowców, tylko że ta opieka polegała na dłubaniu w głowach i sprawdzaniu niezwykłych zdolności, jakimi te dzieci były obdarzone. Chciano uzyskać ekstrakt czegoś niezwykłego. Doprowadzono do III wojny światowej, a także powtórna zagłada po tych 30 latach również zaczęła się dziać. Kiedy zaczęła się dziać? Według autora pomysłu? W 2019 roku. Ten rok i dla nas w rzeczywistości zapadnie w pamięć, bo zostawia po sobie dwie cyferki, jedynkę i dziewiątkę w nazwie wirusa, który z pewnością szybko sobie nie pójdzie, nie odejdzie w zapomnienie. Chociaż może kiedyś. Ale w fikcji Akiry mamy ten skok po 30 latach po III wojnie światowej do 2019 roku, do Neo Tokio, które, co ciekawe, także jak obecne Tokio, czeka na Igrzyska Olimpijskie. Pojawia się w Akirze w pewnym momencie plakat, na którym wyświetlany jest, pokazywany jest taki zegar, który odlicza dni do igrzysk. Tam jest wówczas 147 dni do igrzysk Tokio 2020, a my niedługo będziemy mieli ponownie 147 dni do igrzysk Tokio 2021 już tym razem, bo o jeden rok przełożone. Te 147 dni wypadnie dokładnie za 3 tygodnie i jeden dzień i możemy być pewni, że temat Akiry wróci i będzie pokazywany zrzut ekranu, jeden z kadrów tej animacji, a także na pewno temat Akiry i takiego wybiegania w przyszłość wróci ze zdwojoną siłą po raz drugi, bo 147 dni do igrzysk też pokazywano sobie w mediach społecznościowych na podstawie Akiry w 2020 roku. Zastanawiano się wówczas, czy być może ta animacja nie miała nam pokazać, że takim głosem z przeszłości, z lat 80., że oto uważajcie ludzie, bo może wam się coś tak zapętlić i tak dziwnie skumulować, że to wcale nie będzie jak na loterii kumulacja, ale kumulacja jakichś nieszczęść, puszka Pandory, rzeczy bardzo, bardzo niechcianych, mimo że z założenia i tak są złe. No i mamy 147 dni do igrzysk, które opatrzone są takim komentarzem. Ciusi da, czyli nie dopuśćcie do tego, żeby one się odbyły, żeby je zlikwidować, żeby nie dopuścić do ich organizacji.
Być może takie komentarze pojawią się w tym roku. Zobaczymy, jak będzie Japonia się ustosunkowywać do tej imprezy sportowej. Ale na pewno Akira dodaje do naszej rzeczywistości taki element niepewności, jakby ktoś nagle miał kiedyś do dyspozycji szklaną kulę i może w nią zajrzał i zobaczył, kto wie, może wirusa, może coś innego. Działa to na wyobraźnię, ale i sama Akira działa na wyobraźnię. To jest film teoretycznie starszy. On się powinien już troszkę zakurzyć. Ale nic z tego. Kreska jest wciąż znakomita. Oczy postaci, one krążą wszędzie. Samymi oczami postać jest w stanie wyrazić bardzo wiele. Jak Kaneda patrzy się na to, co dzieje się dookoła. Kaneda, czyli ten chłopak w czerwonej kurtce na czerwonym motorze. On cały czas, do końca filmu, stara się uratować swojego kolegę Tetsuo, Shime Tetsuo, który ma ewidentnie jeszcze większe zdolności niż te dzieci, które widzimy najpierw jako trójkę najbardziej owładniętych jakimiś tajemniczymi mocami istot. Tetsuo ma w sobie takich mocy więcej. A czy więcej niż sam Akira, który spowodował trzecią wojnę światową? Trudno powiedzieć. Animacja zostawia nas z pytaniami. Wydaje się, że więcej, ale może i nie. Czy będziemy w stanie wracać do tematu igrzysk i przyszłości? Zdecydowanie. Wczoraj szef Komitetu Olimpijskiego Japońskiego Yoshiro Mori, były premier, on sprawował urząd premiera na przełomie 2000 i 2001 roku, czyli wówczas już to było ponad dekadę po premierze Akiry, a sam Yoshiro Mori był premierem przed Junichiro Koizumim, przed długoletnim premierem, który zapadł w pamięć wszystkim Japończykom. Miał taką charakterystyczną fryzurę, nazywano go japońskim Elvisem, jeszcze do tego siwe włosy, więc się wyróżniał, delikatnie mówiąc. Był mentorem Shinzo Abe, który później rządził dwukrotnie i o którym również rozmawialiśmy wiele, wiele razy. Yoshiro Mori, obecnie starszy pan, który jako premier był jednym z wielu. Kiedyś japońską politykę nazywano, japoński skład rządu nazywano drzwiami obrotowymi, bo premierzy kręcili się, zmieniali, jak właśnie to wszystko kręciłoby się w drzwiach obrotowych. Jako premier się nie zapisał, ale jako szef Komitetu Olimpijskiego popełnia kilka różnych wpadek. Jest starszym panem, który sprawia wrażenie, jakby nie nadążał za postępem technologicznym. Nikt się z niego nie śmieje ze względu na wiek, bo Japonia szanuje swoich seniorów, ale wczoraj, w środę, Yoshiro Mori powiedział, wspominając swoje dawne dzieje jako szefa Japońskiego Związku Rugby, że nie powinno być tyle kobiet na różnych zebraniach, ponieważ one strasznie dużo mówią. A pamięta właśnie, jak to szefując rugby japońskiemu na zebraniach, jak było tam więcej kobiet, jedna coś powiedziała, wszystkie pozostałe chciały coś dodać. Tak stwierdził były premier, obecny szef Japońskiego Komitetu Olimpijskiego. Rozpętała się burza, Yoshiro Mori przeprosił, stwierdził, że jednak nie wydaje mu się, że warto podawać się po czymś takim do dymisji. On po prostu przeprasza, ale tak uważa.
Mamy obecnie falę myślenia w inny sposób. Czy można to wartościować? Czy ktoś mówi za dużo? Czy mówi tyle, ile trzeba? Czy o nas możemy usłyszeć, że mówimy za dużo? Nie byłbym taki szybki w ocenach, bo to, czego się nie mówi, czyli krytyka, jakiej się nie wyraża, a nie tylko ta, na którą się święcie oburzają media, czy jest to słuszne, czy nie, to nie tylko taka krytyka istnieje. Także jeżeli coś się nie wypowiada publicznie, również może być dyskredytowane po cichu. Na pewno każdy ma takich doświadczeń wiele. Akira natomiast pozwala zobaczyć rzeczywistość z innej perspektywy, rzeczywistość z przeszłości. Obecne sprawy, które być może ktoś chciał już rozwiązać wcześniej. Zobaczcie bowiem, czy my nie mamy do dyspozycji takich oto miast już prawie, prawie do dyspozycji, takich oto miast w Azji. To wygląda prawie jak centrum Bangkoku. Jakby się postarać, dużo smogu, dużo różnych wieżowców, mniejszych lub większych, spektakularnie idących w stronę wieży w Dubaju, bądź mniej spektakularnie. W Akirze przepiękne są ślady tylnych świateł, które pozostają po tym, jak motocykle się ścigają. To trzeba mieć wyobraźnię, oczywiście wprawną rękę, żeby to narysować. Polecam uwadze każdemu Akira, animacja z 1988 roku, która mówi o rzeczywistości z 2019 roku w Tokio po III wojnie światowej. Ile militaryzmu przewijało się w naszych odcinkach, ile wojskowych zrobiło złego dla Japonii na przestrzeni dziejów. A w tej animacji może czasem ta pętla nie prowadzi wyłącznie do złych rozwiązań. Ale kto wie, może one nie są ostateczne. Pada komentarz już pod koniec animacji. Tutaj sobie to spisałem, żeby się nie pomylić, bo tego już jest dużo i mogę coś pokręcić. Kiyoko, czyli dziewczynka naznaczona postępem czasu na twarzy, jedna z trójki tych wieszczy, którzy widzą przyszłość od małego, mówi: przyszłość nie musi poruszać się jedyną ścieżką. Może przyszłość zatem można kierować. Może nie ma co się martwić w takim razie. Akira jako optymistyczna wersja przeszłości pokazanej w czarnych barwach. Jeszcze jeden komentarz, który stanie się tytułem tego odcinka, bo Kei, dziewczyna, która podoba się Kanedzie, mówi, kiedy są na chwilę w areszcie, opowiada temu chłopakowi w czerwonej kurtce, opowiada, o co chodzi z Akirą, kim on jest i jak doszło do III wojny światowej. Mówi o tym, jak on uzyskał nowy stan skupienia, nowy stan ewolucji i poddaje wątpliwość, czy ludzie są w ogóle gotowi na takiego rodzaju moce. I porównuje mu to do sytuacji, gdyby ameba dostała ludzką moc.
Więc co by było, gdyby ameba dostała ludzką moc? Możemy zastanowić się każdy po swojemu. A do takich rozważań na pewno warto śledzić to, co dzieje się w Japonii na bieżąco, żeby widzieć takie ciekawostki, jak to, co mówi czasem szef Japońskiego Komitetu Olimpijskiego. No i do tego koniecznie obejrzeć Akirę. Czego wszystkim życzę. Dziękuję za uwagę.